Dziś w Krakowie na Ludwinowie zagramy dobry mecz, mówi początek pieśni Garbarni Kraków i my na taki mecz mamy dzisiaj bardzo dużą na nadzieję. Inaugurujemy trzecią ligę, grupę czwartą. Numer dwadzieścia sześć w bramce Mateusz Bartusik, trzy nowy kapitan drużyny Michał Czekaj, pięć Patryk Moskiewicz, osiem Bartosz Żurek, dziewięć Kacper Durda, jedenaście Daniel Morys, szesnaście Karol Dziedzic, dwadzieścia jeden Mateusz Nowak, dwadzieścia dwa Feliks Grzybowski, czterdzieści cztery Adrian Kajpust, pięćdziesiąt pięć Karol Wątroba. To pierwszy skład trenera Marcina Pluty.
Też
Biało-niebiescy Unia Tarnów pod dowództwem Radosława Jacka, numer jeden Szymon Frankowski, trzy Mateusz Surma, sześć Jan Ziewiec, siedem Oliwier Soprych, osiem Witali Tkaczuk, dziewięć Szymon Adamski, jedenaście Dawid Sojda, szesnaście Dominik Wardzała, osiemnaście Szymon Mida, dwadzieścia jeden Piotr Kron i dwadzieścia sześć Piotr Łazarz.
Widzimy
Także trójkę rozjemców tego spotkania, więc sędziowie z województwa śląskiego. Maciej Kuropatwa jako główny, asystenci. I zaczynamy, proszę Państwa. Jest pierwszy gwizdek z numerem jedenaście. Mecz rozpoczął Dawid Sojda. Piłkę rozgrywaną przez gospodarzy. Jest szansa dla Garbarni. Bartosz Żurek. Lewa noga Żurek! Ależ był to dobry strzał, dobra decyzja. Przymierzył Bartosz Żurek. Ta piłka leciała w środek bramki, ale mimo wszystko na odpowiednim pułapie też dość mocno uderzył Żurek. Mógł mieć z tym problemy Frankowski.
na szczęście
Zobaczymy, czy to się zmieni w tym momencie. Rzut rożny wychodzi Frankowski, piąstkuje niepewnie. Czekaj z pustej bramki, wybija Unia, jeszcze jest bramka dla Garbarni. Kacper Durda, najprzytomniejszy w polu karnym.
trybunach
Świętują kibice, zobaczmy, stały fragment gry, nie popisał się Frankowski. Zbyt krótkie to piąstkowanie, świetna interwencja Mateusza Surmy, ale tam stał Kacper Durda. No i drugi raz tej piłki przed bramką uratować się nie udało. Tutaj jest interwencja, zdążył jeszcze przyjąć Frankowski. Drużyny krakowskich bardzo pasuje to powiedzenie, że lubią grać piłką. Bartosz Żurek teraz zdobył kilkanaście metrów. Podanie na głowę do Durdy. No i teraz trzeba skarcić napastnika Garbarni, bo wypatrzył go Żurek fantastycznie i trzeba było po prostu dołożyć głowę, ale tutaj no nie popisał się Durda, to było idealne zagranie, to była setka. Właśnie Żurek do Grzybowskiego, pójdzie w dribbling Feliks Grzybowski, bardzo to lubi, pokazał od początku, że mu to świetnie wychodzi.
taka to był
Feliks Grzybowski jest już w polu karnym, Grzybowski za daleko, ale jeszcze była szansa dla Mateusza Nowaka.
No,
Można powiedzieć, że to już prawdziwa legenda zespołu z Tarnowa, ale może o tym zaraz poprzeczka. Mateusz Nowak próbował z daleka. Interweniował, chciał interweniować też Szymon Frankowski, natomiast piłka obija poprzeczkę od zewnętrznej strony, od góry. Groźna jest Garbarnia cały czas. Do gry jest Grzybowski, jest Żurek, ale już jest także w polu karnym Durda, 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 karny!
No nawet trochę się wyrwałem z tą zapowiedzią rzutu karnego, ale z mojej perspektywy to wyglądało na pewną jedenastkę i takie też zdanie o tej akcji i faulu na Durdzie ma sędzia główny tego spotkania. Brawo za ambicje dla Durdy i jest tutaj rzeczywiście interwencja w Piskiem na koniec pierwszej połowy.
Której nie ma.
Bartosz Żurek czy Szymon Frankowski? Żurek! Pewnie! Zmylony Frankowski! dwa do zera Garbarnia! Świetna połowa, świetna inauguracja sezonu jak na razie na Ludwinowie dla gospodarzy. Cieszą się zawodnicy Garbarni, wszyscy, tylko bez Mateusza Bartosika. My patrzymy jeszcze raz, no całkowicie ze sobą w pojedynku piłkarze na boisku.
Czekający się
Mida. Dośrodkowanie, szansa najlepsza dla Unii, nie ma rzutu karnego.
Unia pokazują
Tarnów najmocniej zagroziła bramce Bartusika, dośrodkowuje Mida i tutaj w walce o piłce według naprawdę zdecydowanie za mało, żeby spróbować tutaj zagrozić Garbarni Kraków.
sędziego
Ostre starcie w środku boiska, sięga do swojego trenera.
do
Jest czerwona kartka, druga żółta i czerwona dla Kacper Durdy. No ależ to jest człowiek, który dzisiaj dużo wokół siebie narobił szumu. Gol, asysta, jeżeli tak policzymy. Zadziałał tutaj momentalnie. Garbarnia już nie rozgrywa piłki, a wybija. Ustawiła się, czekając na Unię. Wysunięty Szymon Frankowski musi to złapać, bramkarz Unii trochę mocniej i miałby tutaj żółtą kartkę.
w swoim koncie
Teraz dośrodkowanie z autu. Nie ma tam nikogo. Feliks Grzybowski przejął piłkę. Płasko jeszcze Grzybowski. Czy była tam ręka? Nie, pokazuje sędzia, że nie ma mowy o rzucie karnym.
miał swoją drugą
Szansę Feliks Grzybowski. Zobaczmy to jeszcze raz. Grzybowski, no odbita rzeczywiście piłka od Czystą Kraków w Pucharze Polskim dzisiaj.
ręki, ale
To raczej żółto-czarni będą faworytem tego spotkania. Garbarnia. Mocny strzał, rykoszet i bramka! Ależ teraz fantastycznie! Feliks Grzybowski zasłużył na tego gola. Grzybowski w tym meczu. Pomógł mu tutaj obrońca Unii Tarnów, ale to jest mniej ważne. Zaskoczony Szymon Frankowski w bramce po rykoszecie, ale żeby ten rykoszet był, żeby piłka wpadła do bramki, trzeba podejmować takie decyzje. Jeszcze raz Feliks Grzybowski, zejście na prawą nogę, feralna interwencja. Jak nie ma elementu zaskoczenia, jeżeli chodzi o zespół trenera Jacka. Bartosiuk został na linii. Bartusik i teraz jeszcze strzały w kierunku bramki właśnie Mateusza Bartusika.
Barnia
Jakub Sutor.
Bardzo dobrze teraz wyszedł po piłkę Daniel Morys. Morys jest w polu karnym. Morys! Ależ to zrobił! Oczekiwali koledzy w polu karnym podania od Morysa. On się nie zatrzymał, szedł do końca i po długim rogu gdzieś wcisnął piłkę między interweniującym Frankowskim a słupkiem bramki. No to już jest pogrom Garbarni, cztery do zera i dwie bramki w dziesięciu. Koncert drużyny Marcina Pluty i w tej akcji Daniela Morysa. Galara. Już tylko gola honorowego mogą poszukać w tym meczu piłkarze z Tarnowa. O, może w tym momencie, ale świetnie Bartusik i mimo tego nawet, że powędrowała chorągiewka, nie wznowi już gry Piotr Łazarz. Unia Tarnów bardzo mocno zderza się z nowym sezonem trzeciej ligi grupy czwartej, a Garbarnia bardzo miękko w ten sezon wchodzi, bardzo efektownie, pokazując kibicom naprawdę ciekawy futbol w tej pierwszej kolejce. Durda, Żurek, Grzybowski, a także Morys. Cztery do zera. Pewne zwycięstwo Garbarni Kraków nad Unią Tarnów.